Machulski źle wspomina pracę na planie z Kukizem. Muzyk się zagotował. Paweł Kukiz najwyraźniej poczuł się dotknięty słowami Juliusza Machulskiego o jego pracy na planie filmu Girl Guide z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Teraz postanowił zaatakować reżysera. Juliusz Machulski miał okazję rozmawiać z Marcinem Mellerem w jego programie Mellina. Reżyser został zapytany przez dziennikarza o najtrudniejszą współpracę aktorską w jego karierze. Wtedy Juliusz Machulski wspomniał Pawła Kukiza. Przyznał, że Kukiz zagrał, jak trzeba i nawet został nagrodzony na festiwalu w Gdyni za debiut, ale nie potrafili się dogadać na planie. To była kompletnie nie moja grupa krwi, jak to się mówi. Zrobiłem ten film w dziewiętnaście dni, żeby mieć spokój. To był ktoś, kogo nie ja obsadziłem, nie bardzo się wyczuwaliśmy, powiedział i dodał, że Paweł Kukiz miał jakieś problemy i nie radził sobie z warsztatem aktorskim. Na reakcję Pawła Kukiza nie trzeba było długo czekać. Paweł Kukiz obraził się na Machulskiego. Teraz go atakuje. Paweł Kukiz najwyraźniej poczuł się urażony słowami reżysera, bo szybko postanowił mu odpowiedzieć, publikując post na Facebooku. Jak stwierdził, z Juliuszem Machulskim miał spotkać się zaledwie na kilka minut w czasie pracy na planie. Zdaniem Kukiza reżyser nie może wiedzieć, jak wyglądała współpraca z nim. Panie Machulski, Kukiz nie radził sobie. Ale dostał główną nagrodę i za film i za rolę. Pan nie może ani dobrze, ani źle wspominać pańskiej ze mną współpracy, bo w ciągu całego okresu powstawania filmu pana nie było. Spotkaliśmy się raptem chyba tylko raz, na jakieś pięć, dziesięć minut, także trudno mówić o jakiejkolwiek współpracy, bo ani ja pana, ani pan mnie praktycznie nie zna, napisał. Muzyk i były kandydat na prezydenta postanowił przy okazji wytknąć Juliuszowi Machulskiemu, że mimo niezadowolenia podpisał się pod produkcją. Pan praktycznie nie reżyserował tego filmu, sam pan o tym wspomina w wywiadzie, ale podpisał pan się pod nim i wziął za nie nagrodę Złotych Lwów, no i finansową, bez skrupułów, choć w praktyce i reżyserię, i produkcję od A do Z wykonał świętej pamięci Witold Adamek, dodał Paweł Kukiz, przy okazji chwaląc się swoimi nagrodami za rolę. Ja zaś otrzymałem nagrodę Fundacji Kultury Polskiej za rolę pierwszoplanową i debiut aktorski, podkreślił.